W strugach deszczu udaliśmy się na lotnisko w Brazzaville, skąd odlecieliśmy samolotem do Pointe-Noire. To drugie co do wielkości miasto w Republice Konga i trzeci co do wielkości port morski w Afryce. Na lotnisko przyjechali po nas biskup z Dolisie i ksiądz Marian Pazdan, drugi tarnowski ksiądz pracujący obecnie w Kongo-Brazzaville w diecezji Dolisie. Dwoma samochodami wyruszyliśmy piękną trasą wśród gór do kolejnej diecezji Dolisie, dawne Loubomo, oddalonej około 200 km od Pointe-Noire. W Loubomo przed 25 laty rozpoczynał pracę misyjną ksiądz biskup Jan Piotrowski. Nic więc dziwnego, że przywitanie biskupa Jana było bardzo serdeczne.
Monseigneur Yann, Tata ya Beto, Mwana Dolisie, Mwana Kilongo, fils du Noir. Merci d'être venu nous visiter. Le diocèse de Dolisie est heureux de vous accueillir. Merci d'être venu.
Merci. Matondo mingi.
O godzinie 16 na placu katedralnym przy grocie Matki Bożej rozpoczęła się droga krzyżowa, której przewodniczyli biskupi wraz z kapłanami. Obrazy ze stacjami trzymali lektorzy ustawieni na placu, a przy każdej stacji płonęła świeca umieszczona w bambusie. Rozważania stacji krzyżowej prowadzili miejscowi kapłani.
Bampangi ya ntima ya munu ya luzolo, ake mu ke vanda ve bamvula mingi na insi ya Kongo, mu ke vutuka samu na kuvutula matondo na Tata Nzambi, samu na luzolo ya yandi, samu na bantu ina mu ke talaka na Mission Saint-Paul, na lebulu, na ntima, na terre ntima, et aussi na nzila ya Kimongo. Beto me kwiza kwaku samu beto landa nzila mosi ya Yesu Kristu ya tsielika. Ya tsielika nzila mosi? Ya tsielika nzila mosi? Mu ke na kilengi mingi.